Cześć, jeżeli się zastanawiasz nad wyborem platformy do budowy automatyzacji w 2025 roku, to idealnie trafiłeś. Na ten moment mamy na rynku dwie najbardziej popularne platformy, którą jest Make oraz N8n. Make jest to narzędzie no-codowe, które kładzie nacisk na łatwość obsługi, bardzo szeroką integrację z aplikacjami. Jest to idealne rozwiązanie dla osób początkujących. Natomiast N8n jest to platforma low-codowa, która daje większą kontrolę nad automatyzacjami użytkownikom, pozwala na self-hosting oraz pisanie własnych skryptów. Wybór między jedną a drugą zależy od wielu rzeczy, między innymi od łatwości obsługi narzędzia, od modelu cenowego, od sposobu jego wdrażania, skalowalności itd. A natomiast w tym materiale chciałem Ci przybliżyć plusy i minusy zarówno jednego, jak i drugiego narzędzia, abyś mógł zdecydować, z czym zacząć swoją przygodę. A niezależnie czy postawisz na Make'a, czy na N8na, w Akademii Automatyzacji czekają na Ciebie gotowe materiały, kursy, zarówno z jednego, jak i z drugiego. Na początku omówmy sobie integrację z zewnętrznymi aplikacjami, zarówno po stronie Make'a, jak i N8na. Zacznijmy od Make'a. Make w tym momencie posiada ogromną bazę, jest to ponad 2000 gotowych konektorów, które możesz połączyć w swojej automatyzacji za pomocą kilku kliknięć. Prawdziwa siła Make'a tkwi w tym, że mają bardzo szeroką bibliotekę gotowych aplikacji, które możesz tak naprawdę spinać ze sobą za pomocą kilku kliknięć. Natomiast jeżeli narzędzie, z którego korzystasz, nie posiada gotowego konektora w Make'u, to możesz łatwo sam zbudować sobie połączenie z ich API za pomocą modułu HTTP Make Request. Oprócz gotowych modułów, tak samo społeczność na bieżąco rozwija i dokłada cały czas nowe szablony. Na ten moment jest to 7000 gotowych szablonów, które możesz zaimportować do swojego konta Make za pomocą jednego kliknięcia i tylko skonfigurować uwierzytelnienie, aby automatyzacja działała, nic nie musisz budować. Z drugiej strony N8n też się nie ma czego wstydzić. Oczywiście jest to zdecydowanie mniej niż w przypadku Make'a, bo mają w tym momencie lekko ponad 1000 gotowych integracji z zewnętrznymi aplikacjami. Mają też około 2,5 tysiąca gotowych szablonów, które możesz tak samo szybko wdrożyć do swoich scenariuszy automatyzacji. Duży plus, jeżeli chodzi o podgląd szablonów w N8nie, wyglądają świetnie. Możecie sobie podejrzeć w jednym okienku wszystkie konfiguracje i ustawienia, czego w Make na przykład nie możecie zrobić. Natomiast to, co posiada N8n, a nie posiada Make, to jest możliwość pisania własnych nodów, tak? Za pomocą JavaScriptu, TypeScriptu możemy pisać własne aplikacje, które możemy wdrożyć szybko. Również musimy pochwalić społeczność i całe community N8na, ponieważ tak samo na bieżąco dokładają nowe szablony i tak samo oferują wsparcie techniczne w przypadku jakichkolwiek problemów, które napotkacie w swoich automatyzacjach. Podsumowując, Make daje Ci więcej możliwości od strony gotowych integracji, połączenia się z zewnętrznymi aplikacjami, natomiast N8n ma mniej integracji z zewnętrznymi aplikacjami, natomiast nadrabia Możliwością budowania własnych nodów i kustomizacji API pod własne potrzeby. Przejdźmy do kolejnego punktu, czyli do łatwości użytkowania oraz interfejsu. I zaczniemy sobie od omówienia Make'a. Make dla mnie był game changerem, kiedy go poznałem, ponieważ wcześniej miałem styczność z Zapierem kilka lat temu, kiedy poznałem Make'a, a ciężko było mi uwierzyć, że w ten sposób można budować automatyzację. Jego bardzo prosty interfejs, który polega tak naprawdę na łączeniu poszczególnych modułów za pomocą opcji drag and drop i łączenia ich ze sobą stawianiem prostych parametrów, pozwala ekspresowo budować skomplikowane automatyzacje. Flowchartowy układ scenariusza w bardzo prosty sposób wizualizuje nam, nad czym pracujemy. Automatyczne mapowanie danych, czyli tak naprawdę przyciąganie wartości z jednego modułu do drugiego, jest banalnie proste. I w mojej ocenie jest to jeden z największych atutów, który posiada Make, czyli prostota pracy z tym narzędziem. N8n również korzysta z bardzo podobnego interfejsu. Jest on troszkę bardziej surowszy, ale nie w tym złym znaczeniu, ponieważ jego surowość bardziej kładzie nacisk na większe możliwości techniczne oraz kustomizacji samego procesu. Tutaj również mamy do czynienia z flowchartem, który budujemy. Mamy do dyspozycji również moduły, które możemy za pomocą drag and drop opuszczać i łączyć ze sobą. Natomiast na przykład mapowanie wartości między modułami jest troszkę bardziej skomplikowane. Oczywiście mamy tam do czynienia z innymi widokami, natomiast sama prostota mapowania danych w Make'u wygrywa, jeżeli chodzi o N8na, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, to nie jest jego minus, jest to po prostu prostsze w Make'u, a dla osób, które szukają bardziej kompleksowych rozwiązań, N8n i tak spełni ich oczekiwania. I pamiętajmy o tym, co mówiliśmy w punkcie wcześniejszym, jeżeli chodzi o dostępność integracji, N8n ma możliwość wywoływania bezpośrednio bloków kodu, czyli możemy pisać własne skrypty w JS-ie, Pythonie, które będziemy uruchamiać bezpośrednio w N8nie, natomiast w Make'u to jest niemożliwe. To znaczy jest możliwe, ale w planie Enterprise. A umówmy się, że większość z nas nie korzysta z planu Enterprise, tylko pracuje najczęściej na najtańszym planie Core, który pozwala im wykonywać określoną operacji, więc tam na przykład w Make'u musimy się posiłkować zewnętrznymi aplikacjami, gdzie możemy wywoływać nasz kod, natomiast w N8nie wszystko bezpośrednio możemy załatwić w ich interfejsie graficznym. Podsumowując ten punkt, Make znowu świetny dla osób nietechnicznych, bardzo niski próg wejścia, jeżeli chodzi o budowę prostych automatyzacji, natomiast N8n jest troszkę bardziej skomplikowany, wymaga więcej cierpliwości i czasu i też pamiętajmy o tym, że jego atut, czyli możliwość własnego hostowania, też niesie ze sobą dużo skomplikowanej pracy technicznej. Punkt trzeci, możliwość hostingu. Jak to wygląda w przypadku Make'a? Make jest tylko i wyłącznie dostępny jako narzędzie SaaS-owe, które działa w chmurze. Mają dwa regiony, w tym momencie jest to Europa oraz Stany Zjednoczone. Make nie oferuje możliwości, aby uruchomić bezpośrednio instancję ich platformy na naszych własnych serwerach. Jest to po prostu niemożliwe, nie udostępniają takiej możliwości. Wszystko jest robione na ich serwerach, co rozwiązuje nam problem skalowalności naszych automatyzacji, dbania o serwery, robienia backupów, aktualizacji. To wszystko jest po stronie Make'a, my tylko płacimy im abonament, a w zamian za to otrzymujemy gotową infrastrukturę, na której możemy budować automatyzację. Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że za każdą operację na Make'u płacimy. A jak jest w przypadku N8na? N8n daje nam pełną swobodę od strony wdrażania.
Oczywiście mają również swoją wersję SaaS-ową na chmurze, którą możemy zakupić. Jest to plan droższy, bo on kosztuje 25 dolarów w wersji miesięcznej, 20 dolarów w wersji rocznej. Natomiast możemy sobie samodzielnie uruchomić na Dockerze, naszym lokalnym komputerze, instancję N8na i ją uruchomić, jak i też możemy na naszym serwerze zainstalować N8na i go uruchomić. I tak jak mówiłem wcześniej, w przypadku wersji self-hosted to my dbamy o aktualizację, to my dbamy o skalowalność w przypadku większych automatyzacji, to my dbamy o backupy, to my dbamy o cały environment, jeżeli chodzi o to środowisko, co osobom technicznym wywoła na pewno uśmiech na twarzy, natomiast osobom nietechnicznym, które nie ogarniają tematów DevOpsowych, na pewno może lekko przerazić, ale też po to mamy te szkolenia i kursy, aby jakoś sobie z tym poradzić. Podsumowując ten punkt, Make znowu świetne dla osób nietechnicznych, dla osób, które szukają rozwiązania gotowego, gdzie tylko się zalogują i wszystko będzie dla nich już przygotowane, jeżeli chodzi o część cloudową. Natomiast N8n daje pełną swobodę dla osób, które chcą sami skustomizować swoje środowisko i dbać o utrzymanie tego środowiska. Przejdźmy do kolejnego punktu. Wydajność i skalowalność. Jak jest w przypadku Make'a? Make jako usługa na chmurze, na serwerach AWS-a jest określana jako niezawodna, stabilna. Oczywiście wiąże to z tym, że wszystkie operacje, które będziemy wykonywać w dużej skali na Make'u, wiążą się również z kosztem, który będziemy ponosić, ponieważ nie ma to znaczenia, czy mamy uruchomioną jedną automatyzację, czy 300 w tym samym momencie, ponieważ to Make dba o to, aby zasoby skalowały się przy większej ilości operacji, a my jako użytkownik i klient Make'a dbamy o to, aby rachunek był uregulowany. Stąd też przy dużych skalach automatyzacji Make czasami może być nieopłacalny dla mniejszych przedsiębiorstw, które nie mają takiego dużego budżetu na te rozwiązania. A jak jest w N8nie? Wersja self-hosted charakteryzuje się tym, że nikt tam nam nie liczy operacji, nie mamy kredytu do wykorzystania. Tak naprawdę wszystko zależy od naszych zasobów. Jeżeli nasz serwer posiada takie zasoby, że możemy odpowiedzieć na nim kilkadziesiąt, kilkaset automatyzacji, które działają non-stop, to droga wolna. To tylko i wyłącznie jest po naszej stronie, jakie zasoby przyniesiemy ze sobą i na czym uruchomimy naszą instancję N8na. Dużym atutem jest to, że N8n daje nam możliwość skalowania horyzontalnego. Mają tak zwany queue mode, gdzie możemy do tego zaciągnąć Redisa i możemy obsługiwać wiele równoległych procesów naraz. Też N8n daje dużą elastyczność oraz niższe koszty przy skomplikowanych automatyzacjach, natomiast Make dobrze skaluje się w chmurze, ale wiąże się to z wysokimi kosztami. Podsumujmy sobie teraz obydwa narzędzia. Podsumujmy sobie teraz te narzędzia. Zacznę od wad, ponieważ jest ich mniej zawsze. I jakie wady widzę w przypadku Make'a? Oczywiście jest to brak self-hostingu. To jest, myślę, jasne i sobie przerobiliśmy to w wcześniejszych punktach. Również to, co z tym jest powiązane, to, że koszty rosną nam wykładniczo do zużycia. Im większe zużycie, tym większe koszty. No i trzeci punkt, jeżeli chodzi o Make'a, to mniejsza elastyczność techniczna. Mega brakuje mi możliwości wykonywania skryptów, jeżeli chodzi o Make'a. Jeżeli wprowadziliby możliwość uruchamiania kodu w planach niższych niż Enterprise, byłoby to mega świetne, ale na ten moment się nie zanosi. A jak jest w przypadku N8na? Jakie on ma wady? I zarówno jego wadą, jak i atutem może być self-hosting, bo zależy, kto na to patrzy. Dla osoby Nietechnicznej ustawianie swojego serwera, praca, zabawa z dockerami, z plikami Docker Compose, skalowalność, monitorowanie zasobów nie będzie wywołało uśmiechu na twarzy. Natomiast dla osoby technicznej jak najbardziej wywoła ten uśmiech na twarzy, ale możemy to potraktować jako taki mały minus. Na pewno próg wejścia jest trudniejszy, tak? Ta linia jest o wiele bardziej stroma, aczkolwiek jak już wejdziemy na samą górę pod względem nauki N8na, to wszystko inne będzie wydawało się banalnie proste, tak? Praca z Zapierem, z Make'iem to już będzie pestka, jeżeli ogarniemy wszystko w N8nie, spokojnie sobie poradzimy z innymi rzeczami. Oczywiście minusem też jest to, że ma mniej gotowych integracji niż Make, aczkolwiek z perspektywy czasu widzimy, to cały czas się rozwija i rośnie do góry. Jeżeli potrafimy sami konfigurować moduły pod API, to nie jest to dla nas żadne wyzwanie. A teraz zacznijmy od atutów N8na, czyli to, co powiedziałem wcześniej przy wadach, self-hosting oraz brak ograniczeń operacyjnych, tak? Możemy wykonywać tyle automatyzacji, ile chcemy. Nie mamy ograniczeń czasowych odnośnie czasu realizacji jednej automatyzacji. Przypomnę, w Make'u jest to 40 minut, a jeżeli chodzi o N8na, nasza pętla może trwać nieskończoność czasu. Możemy sobie procesować jedną automatyzację kilkadziesiąt godzin, kilkadziesiąt dni, nie mamy żadnych ograniczeń. I to się wszystko wiąże z niższymi kosztami oraz z elastycznością od strony budowania tych rozwiązań. N8n daje o wiele większe możliwości, jeżeli chodzi o konstruowanie naszych scenariuszy, o elastyczność w tym wszystkim oraz też możliwość łączenia kilku, można powiedzieć, przebiegów w jedno. Jest to świetne rozwiązanie, które oferuje w tym momencie N8n. A wracając do Make'a i jego głównych atutów, to tak jak słyszeliście wcześniej, prostota, łatwość i niski próg wejścia są to największe atuty Make'a, które pozwalają bardzo szybko osobom nietechnicznym z działu w firmach, które wcześniej tym się nie zajmowały, wdrażać rozwiązania, które mogą mocno im zaoszczędzić czas, również środki. Make jest idealnym rozwiązaniem dla osób początkujących, jest idealnym rozwiązaniem dla osób, które chcą zacząć przygodę z automatyzacją, a co za tym idzie, wdrożyć się ten świat narzędzi no-codowych, potem low-codowych i w perspektywie przejść dalej do N8na. Pamiętajmy o wielu integracjach, które są gotowe w Make'u. Ponad 2000 modułów, prawie 8000 gotowych szablonów, pełne utrzymanie z perspektywy Make'a od strony skalowalności, niezawodności tych rozwiązań chmurowych w AWS-ie. I to z Make'a bardzo, ale to bardzo atrakcyjnym narzędziem i wyborem do budowy automatyzacji. W całym tym moim podsumowaniu warto jeszcze poruszyć kwestię narzędzi związanych ze sztuczną inteligencją. Oczywiście zarówno ten, jak i ten oferuje możliwość łączenia się z API poszczególnych modeli, jak OpenAI czy Anthropic, ale to w tym momencie N8n wprowadził tryb moduł AI agenta, który pozwala na bardzo szybkie budowanie agentów asystentów opartych o sztuczną inteligencję i jest to mega świetne rozwiązanie, które w tym momencie zyskuje na dużej popularności i N8n się wybija do góry przez to. Celem tego podsumowania nie było wskazanie jednego faworyta, ponieważ nie ma go tak naprawdę. Dla każdego z nas Make albo N8n będzie idealnym rozwiązaniem, które będzie zależało od naszych potrzeb. Ja osobiście, jako osoba, która by wchodziła w tym momencie w świat automatyzacji, zacząłbym od N8na i to nie z tego powodu, że dają dużą elastyczność, ale mam już tak, że wolę zaczynać od trudniejszych rzeczy, które w pewnym czasie dadzą mi większą łatwość wchodzenia w nowe narzędzia i w pracy z nich, tak? Jeżeli nie jesteś techniczny, Nie do końca kumasz te wszystkie rzeczy, zacznij od Make'a. Zacznij od naszego kursu, zacznij od Make'a. On pozwoli Ci łatwo wejść i wbudować automatyzację, gdzie będziesz widział już rezultaty od samego początku. Natomiast jeżeli tak jak ja chciałbyś pójść w kierunku N8N, to się świetnie składa, ponieważ będziemy odkrywać wraz z Tobą świat N8N, który będzie sprowadzał się do kursu oraz gotowych automatyzacji, które będziemy w nim budować, a to wszystko będzie dostępne w naszej społeczności Akademii Automatyzacji, do której Cię serdecznie zapraszam. Dziękuję Ci za poświęcony czas i za uwagę. Cześć!